Siemanko, witam Was bardzo w kolejnym moim filmiku na kanale. Dzisiaj przedstawię Wam inny parownik. Jest nim Dead Rabbit R T A. Jest to bardzo fajny parownik z górnymi przelotami powietrza. Co to znaczy? To znaczy, że nigdy się nam nie wyleje. Czyli atomizer dla wygodnickich. Tak naprawdę. Tak on się prezentuje. Bardzo, no, nawet ładnie z tym szkiełkiem, bulbem. W zestawie mamy jeszcze szkiełko zwykłe, dwumililitrowe, a bulb jest na cztery i pół mililitra. Nie mam w tej chwili pudełeczka, więc nie pokażę całej zawartości, no ale tak jak to zwykle bywa w pudełeczkach od atomizerów, to jest tylko atomizer, dwa szkiełka i komplet uszczelek. No ewentualnie grzałki, jak producent jest na tyle miły. Dobra, także tak on się prezentuje. Nawet ładnie, nie ma tragedii. Mamy logo Dead Rabbita, jeszcze napis. Dobra, rozkręcamy go i jedziemy. Dobra, zacznijmy od bazy, która jest bardzo podobna do bazy od Dead Rabbita R D A. Dosłownie ciutkę się różni, no nie za dużo. Naprawdę mało. Bardzo prosta i przyjemna baza. Nie ma tu jakichś wie-, bardzo skomplikowanych rzeczy. Wszystko pokażę oczywiście, jak wkręcić grzałki i ułożyć watkę. Też nie jest jakoś skomplikowane. Dobra, nasz komin. Górne przeloty oczywiście regulowane. I fajnie, że jest blokadka, że nie można dalej. Przekręcamy i dość, dość ciężko mi tu chodzą, no ale to fajnie. Ja lubię jak dość ciężko, bo przynajmniej nie latają. I się samo mi nie otwiera i nie zamyka. Fajnie tutaj rozwiązane, że mamy tutaj takie dwie szparki w środku, które prowadzą do tych przelotów u góry. I są fajnie tak pod kątem nachylone na grzałeczki, dzięki czemu tym trochę przegania Zeusa Duala, który według mnie, no, jeśli chodzi o smak, oddawanie smaku, no, był znacznie gorszy od tego parownika. Nie wiem, jak dla mnie Zeus Dual to tak Taki prototyp może był. W końcu wyszedł teraz Zeus X, nie? Miałem go tylko w rękach, ale jeszcze się nim za bardzo nie bawiłem. No i zakrętka. I to w sumie wszystko tak, jak wygląda tutaj atomizer. Mniej więcej. Teraz przejdziemy do montowania grzałeczek. Będą to alieny od Akataka. Bardzo fajne grzałeczki. Coś tam wam je pokażę. Tak wyglądają. Jak dla mnie naprawdę bardzo w porządku wykonane grzałeczki. Dobra, co tu dużo mówić. Montaż jest bardzo prosty. W ten sposób trzeba je wrzucić, zamontować, ładnie uciąć, żeby były dość tak wysoko, nie, nie za nisko. To tyle. Żeby was nie zanudzać, przyspieszymy trochę tempa. No, także widzicie. Proste. Większej filozofii nie ma. Ładnie wkręcone grzałeczki. W miarę, w miarę równo nawet. Dobra, przepalamy je.
Jedziemy. Ile nam tu wyszło? zero dziewiętnaście. Tu ustawimy mniej więcej na te sześćdziesiąt watów. Jedziemy. No, coś tu się dzieje. Niezarówno. Także jak to już w poprzednim filmiku mówiłem, trzeba je pomiziać. No, także grzałeczki wymiziane, ładnie się rozpalają. Można teraz watkę nałożyć, oczywiście po wystygnięciu. A u mnie to już wystygło raczej. Wystygło. Dobra, oczywiście użyję swojej ulubionej wygodnickiej waty.
Rekindle my life. Night is always darkest before day. When you arrived, you came alongside to take me away, to lead me astray. I persuaded myself that I wasn't so lonely. Fading out, try to retain it, but when you get here, it's suddenly wasted. Oh baby, I'm lost in the night. Rekindle my life. Night is away, darkest before day.
I'm lost in the night. Rekindle my life.
Dobra, połowa sukcesu jest za nami. W sumie już ponad połowa, ale teraz najgorsze. Ok, to dlaczego teraz najgorsze? Otóż, żeby to przykręcić, to trzeba mieć normalnie cierpliwość lub szczęście. Tutaj, może inaczej, mamy takie wcięcia i trzeba nimi trafić dokładnie tu, gdzie wata jest, mniej więcej w tym miejscu po drugiej stronie. Szybeczka i trzeba teraz celować. Wcale to takie prościutkie nie jest. Trzeba najpierw tam to wcisnąć, dopiero później zakręcić. O, i się nie udało. Dobra, żeby was nie zanudzać, przyspieszymy trochę tempa. O, i się już udało. Ważne, żeby szybka była mocno, że tak powiem, w tych uszczelkach siedziała, żeby się nie ruszała. Bo jak się będzie ruszać, a, wydawało, a będzie się nam wydawać, że przykręciliśmy, no to, to jednak no, nie za bardzo przykręciliśmy. Musimy mocno przykręcić, żeby ta szybka tutaj nie latała, bo wycieknie nam inaczej wszystko. Dobra, zalewamy wszystko. Cały baniak. I mamy gotowe. Czas na małe podsumowanko. No więc tak. Atomizer sam w sobie jest naprawdę bardzo fajny, bardzo łatwy w obsłudze. Nie trzeba jakoś yy, dbać o to, żeby ta wata była super idealnie ułożona, czy jakoś tam rozczesana. Owszem, no trzeba trochę się postarać, ale nie tak jak w innych atomizerach, na przykład Blitzen, tak? Tam trzeba się trochę z watą nagimnastykować. Dlatego też dużo ludzi nie lubi Blitzena.
Ogólnie szału w smaku może nie ma. Nie ma jakiejś petary smakowej. Nieważne co wkręcimy, zawsze jednak no przez te, prawdopodobnie to przez te górne przeloty powietrza. Nie ma jakiejś petardy. Chmurę potrafi tam zrobić, no bo to oczywiście no teraz to już każdy atomizer prawie chmurę napierdala. No. Jest wygodny. Nigdy nam nic nie przecieknie. No ogólnie jest w porządku. Używam go w sumie na co dzień, bo mam już dosyć tego przeciekania albo pocenia się. No, fajny, wygodny atomizer. Ale jak ktoś jest koneserem, że tak powiem, lubi ten smak i tak dalej, intensywny, no to na pewno nie jest to dla takiej osoby parownik. Jest to bardziej dla osób wygodnych. Ogólnie polecam, lepszy niż Zeus Dual. Takie moje skromne zdanie. Ale każdy ma tam jakieś swoje upodobania. Dzięki bardzo za oglądanie. Dawajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, udostępniajcie dalej. Dziękuję też za dość w sumie dużą liczbę już wyświetleń filmiku z Blicenem, no bo jednak dość szybko tak się nabiło te prawie dwieście wyświetleń. Także jeszcze raz dzięki bardzo. Zapraszam również na mojego fanpage'a. Linki w opisie. Także dzięki bardzo. Na razie. Trzymajcie się.